Zdecydowałem się na zbudowanie obrazu z silnie skontrastowanych barw, żółtej i błękitnej. Opiera się to na prostym założeniu kontraście. Energia żółci błękitu. Postanowiłem zaufać swojej energii podświadomości. Abstrahuję od rzeczywistości figuratywnej i zależy mi na wyrażeniu gestem mojego osobistego przeżycia twórczego. Dla mnie nie jest to projekt wyłącznie duchowy albo materialny. Analizowałem kolor. Błękit jest bardzo uzależniony od zestawienia barw. W zależności od kontekstu jest ciągle inny. Moje doświadczenia malarskie postanowiłem skumulować w ciągły strumień farby. Podczas tego malowania wsłuchuję się w siebie. Dużo czuję, ale nie potrafię tego nazwać, więc pozostaje milczenie, które jest pełne możliwości. Dla mnie to symboliczne żywioły, życie i duchowość, agresja i cisza. To jest przedstawienie spotykających się sił popędu życia.